Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytam wprost. Dziś naszym gościem jest pani doktor Joanna Hurkała, kierująca oddziałem noworodków z pododdziałem intensywnego nadzoru noworodka imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Szpitalu Powiatowym w Bochni. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani doktor, na dwudziestego drugiego listopada zaplanowano trzecią edycję Dnia Wcześniaka. To jest dzień, który w pewien sposób honoruje dzieci urodzone w bocheńskim szpitalu, ale urodzone nieco wcześniej.
Dokładnie tak. Właściwie siedemnastego listopada przypada Światowy Dzień Wcześniactwa i Wcześniaka. Wtedy też celebrujemy, bo oświetlamy budynek naszego szpitala w kolorze fioletowym, który jest dedyk- to jest kolor wcześniactwa, deliko- de- de- symbolizujący delikatność, wrażliwość.
Bo to kolor, który jest dedykowany właśnie.
I wtedy Państwo czasem się dziwią, dlaczego nasz budynek jest oświetlony tak na purpurowo, fioletowo. To właśnie z tego powodu. I to jest takie symboliczne, natomiast już trzeci raz spotykamy się z rodzicami wcześniaków i naszymi pacjentami, wcześniakami, ich rodzeństwem. Właśnie w tym roku przypada to dwudziestego drugiego listopada w sobotę, żeby to był dzień wolny. I wtedy spotykamy się i wymieniamy doświadczenia.
Pani doktor, co to będzie za wydarzenie?
To jest dedykowane głównie dla dzieci wydarzenie, kiedy spotykamy się w takim gronie z rodzicami, z rodzeństwem, z pacjentami w różnych miejscach, w tym roku troszeczkę innej formule, w innym miejscu, bo w gospodzie nad Rabą. Spotykamy się w godzinach dopołudniowych z maluszkami, dziećmi takimi głównie do lat sześciu i ich rodzeństwem i ich rodzicami. Nasz personel, personel naszego oddziału, szpitala, oddziału położniczego i pan dyrektor również, i także starostwo też bywają u nas, żeby spotkać się z pacjentami.
Czy można jeszcze zapisać się na tegoroczne spotkanie?
Można jak najbardziej. Zachęcam do odwiedzenia na, strony na Facebooku naszej oddzia- oddziału noworodków. Tam jest telefon do naszej pani oddziałowej, oddziału intensywnego nadzoru, pani Ewy Nalepy. Ona przyjmuje ciągle zapisy jeszcze do naszych wcześniaków, także zachęcamy do tego, żeby, żeby się z nami spotkać.
A pani doktor, a jaki jest cel tych spotkań?
No, chcielibyśmy się spotkać z pacjentami na, takie, na takim innym gruncie niż w szpitalu, bo zawsze poród jest przedwczesny, jest obarczony takim dużym ryzykiem, dużym stresem dla rodziców i w szpitalu zawsze to jest No, pierwsze te chwile nie są takie, jak rodzice sobie wyobrażali, więc są zaniepokojeni, zestresowani, to jest lęk o dziecko i nawet jeśli nasz personel stara się, żeby to było jak najbardziej spokojne, to zawsze jest inaczej spotkać się, zresztą po jakimś czasie, z dystansu, w innym miejscu, na innym gruncie. Spotykamy się, żeby wymienić doświadczenia, żeby rodzice spotkali się nie tylko z nami, ale również z rodzicami innych wcześniaków. No nie ukrywajmy, że wcześniactwo wiąże się z tym, że te pierwszy rok, dwa lata, trzy lata dzieciństwa to jest ciężka praca często rodziców i dziecka z terapeutami, więc też rodzice wymieniają doświadczenia, ale przychodzą się też pochwalić, przychodzą po prostu się pobawić z nami, porozmawiać, powspominać i myślę, że to też taka jest integracja zarówno z personelem szpitala, personelu, jak ze środowiskiem, tak i no i myślę, że to jest właśnie na, na, na gruncie takiej imprezy, zabawy, więc jest troszeczkę inaczej, te doświadczenia są i te wrażenia są już na pewno inne niż, niż wspomnienia ze szpitala.
Jak ze środowiskiem, prawda?
Rodzice często mówią, że przychodzą już zupełnie w innej, w innej sytuacji do szpitala i ciągle powracają do nich te emocje.
Pani doktor, a jak będzie wyglądało tegoroczne spotkanie? Bo ono trochę chyba zmieniło formułę.
Troszkę zmieniło formułę, głównie jesteśmy nastawieni na to, żeby dzieci mogły więcej się pobawić. Zapewniliśmy dużo więcej atrakcji dla takich maluchów, które, bo, bo nasz oddział jest, nie jest już taki młody, <laughs> dużo mamy pacjentów starszych, ale to głównie atrakcje będą zapewnione dla tych maluszków do szóstego roku życia, wspólna zabawa, animacje, malowanie buzi, skręcanie balonów, to co dzieci lubią najbardziej. Jakieś drobne poczęstunki i słodycze, występy. Natomiast w tym roku zmieniliśmy też miejsce z nad Rabą, w gospodzie nad Rabą będziemy w tym roku w dużej sali i głównie właśnie będziemy poświęcać czas na zabawę z dziećmi.
Pani doktor, wspomniała Pani, że oprócz dzieci, które są głównymi bohaterami tego wydarzenia, bierze udział także kadra e, oddziału.
Tak.
To podobno całkiem niezły zespół.
No, dziękuję. <laughs> Muszę się pochwalić, tak rzeczywiście. Rodzice postrzegają nas jako całość, bo to trzeba powiedzieć, że my jesteśmy zespołem, ale bardzo multi, multidyscyplinarnym, bo widzi nas rodzic, jak przychodzi jako jedne, jeden zespół, ale u nas tak trzeba wymienić, że mnóstwo osób pracuje, naprawdę bardzo zaangażowanych i od osób, które nie są widoczne dla pacjentów, czyli pań sprzątających, salowych, czyli pomocy sekretarek medycznych, pań psycholożek, które są. No i oczywiście cały zespół ginekologiczno-położniczy, który wita rodziców i który często pracuje już parę miesięcy wcześniej z pacjentkami.
Aż po zespół ten neonatologiczny, jak my to nazywamy, czyli panie położne i pielęgniarki obu oddziałów, bo mamy oddział fizjologii noworodka, gdzie też często te lepsze tak zwane wcześniaki, czyli lepiej radzące sobie razem z mamami, trafiają pod opiekę pani Moniki Bogusz i jej zespołu. Panie położne i pielęgniarki, które głównie zajmują się wcześniakami i dziećmi chorymi, czyli zespół pani Ewy Nalepy. No i oczywiście zespół lekarski. No my się szkolimy, mam nadzieję, mamy też doradców laktacyjnych, mamy lekarzy, którzy są wszyscy bardzo zaangażowani, wyszkoleni, wyspecjalizowani, są to neonatolodzy, pediatrzy. No taka kadra, która oprócz tego, że myślę, że no merytorycznie nie możemy sobie jednak zarzucić nic, natomiast ciągle się szkolimy, to naprawdę mój personel bardzo jest taki empatyczny i zżywamy się z naszymi pacjentami. Także myślę, że robimy wszystko, żeby pacjenci czuli się dobrze i mogli nam zaufać.
Myślę, że ufają i choćby dlatego warto na to spotkanie przyjść, ale personel to nie wszystko, bo mamy też całkiem niezły sprzęt na oddziale, któremu patronuje Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
To prawda. Nie tylko oczywiście orkiestra i ludzie dobrej woli nam pomagają, bo to widać nawet przy tych organizacji właśnie takich imprez jak ta, że mamy mnóstwo ludzi, którzy nas wspierają. I Wielka Orkiestra, czyli my wszyscy, bo przecież wspieramy i tą organizację, nam pomaga ze sprzętem. Mamy dużo sprzętu, który jest oznaczony serduszkami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i to jest naprawdę sprzęt najlepszej generacji. Również szpital i samorząd nam pomaga i, i zakupuje, więc mamy dobrze wyposażony oddział po to, <clears throat> aby ratować życie, aby zabezpieczyć i najbardziej te najwcześniej urodzone noworodki i najbardziej chore. No tego sprzętu jest sporo, więc personel wie, jak go obsługiwać, umie to robić, bo sprzęt to nie wszystko, ale ten sprzęt jest na najwyższym poziomie. To prawda, mamy inkubatory, respiratory, C P A P-y. Zawsze to się zużywa i zawsze prosimy o więcej, ale prawda jest taka, że no, ten sprzęt pracuje, pracuje, także dobrze.
A niebawem pracować będzie także mobilny inkubator, który e, chyba już niedługo trafi do szpitala.
Tak, myślę, że niedługo dzięki, <clears throat> no to jest taka inicjatywa związana z pewnym kryzysem transportu noworodkowego na początku tego roku, ale dzięki samorządowi i dzięki również samorządowi i powiatowi jesteśmy w stanie, pozyskaliśmy środki w zbiórce takiej na inkubator mobilny.
który ma zabezpieczać noworodki w czasie transportu, zarówno wewnątrzszpitalnego, chociaż to głównie jest taki inkubator, który może być wykorzystywany do, w karetce noworodkowej, gdyby nie było karetki, tak jak się zdarzyło, noworodkowej, która może przewieźć noworodka, czy to na konsultację, czy do innego ośrodka, gdzie będzie potrzebował zabezpieczenia. Także to jest bardzo drogi sprzęt, bardzo się cieszymy. Czekamy, aż, aż właśnie zacznie u nas pracować, bo, no bo ten inkubator był potrzebny bardzo.
Pani doktor, na koniec zapytam jeszcze, skąd bierze się fenomen bocheńskiej porodówki, bo wbrew temu, co dzieje się w całej Polsce, w Bochni rodzi się coraz więcej maluchów.
Tak, w Bochni rodzi się coraz więcej maluchów. Myślę, że no to jednak jest wyraz zaufania rodziców, tego miejsca w rankingach Rodzić po ludzku, które co roku nam dają taką wysoką lokatę. No nasz szpital rzeczywiście inwestuje w nasze oddziały, zarówno porodówkę, jak i, jak i oddział noworodkowy. Natomiast no mam nadzieję, że za tym też pójdzie takie wsparcie, no, polityka kraju w tą stronę, bo mam, chcielibyśmy, żeby się rodziło jak najwięcej dzieci. Natomiast u nas myślę, że wynika to z tego, że mamy zespół zarówno ginekologów i położników bardzo dobry, godny zaufania, jak i właśnie nasz zespół, który tymi noworodkami się zajmuje, również tymi, które mogły, no, mogą być u nas leczone, nie muszą jechać do Krakowa, nawet tymi właśnie najwcześniej urodzonymi. Czy fenomen też polega... No my, szpital staje na wysokości zadania i chcielibyśmy, żeby pacjentki naprawdę się czuły dobrze, żeby wiedziały, że są bezpieczne, że ich dzieci są bezpieczne, że no, na najwyższym poziomie możemy tą opiekę zapewnić. Także.
Czy w tym roku padnie kolejny rekord?
Myślę, że zbliżamy się do rekordu i być może padnie rekord kolejny. Pacjentów jest, rodzi się więcej. Też część pacjentek z Brzeska decyduje się po zamknięciu oddziału u nas rodzić swoje pociechy, więc myślę, że i w tym roku będzie koło tysiąca pięciuset porodów, a pacjentów więcej, bo przecież są to bliźniaki często, więc my mamy więcej pacjentów, tak, tak.
Także porody bliźniacze. Bardzo dziękuję. Tutaj stawiamy kropkę. Naszym gościem była pani doktor Joanna Hurkała, która kieruje oddziałem noworodków z pododdziałem intensywnego nadzoru noworodka imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Szpitalu Powiatowym w Bochni.
Dziękuję bardzo.
I na sam koniec raz jeszcze zachęcamy rodziców wcześniaków, aby właśnie dwudziestego drugiego listopada wzięli udział w Dniu Wcześniaka i ważna, ważna informacja, że można się wcześniej zapisać.
I wcześniej się zapisali do nas, tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie, dziękuję Państwu.